Jeszcze raz! Proszę!
No dobra, ale to ostatni raz.
Woohoo! Wow!
No, to, no co wy?
Babciu, nie chcesz z nami popływać?
O, wybacz, skarbie, ale za nic nie jestem w stanie podejść do tej tam sadzawki.
Ale dlaczego?
Cóż, kiedyś było całkiem inaczej. Za dawnych lat byłam mistrzynią sportów wodnych. Prawdę mówiąc, jako jedyna z rodziny Apple byłam blisko pobicia rekordu skoków do wody z wieży. Ale spadając sześć pięter w dół do foremki na ciasto, można się nieźle potłuc. O, byłam tak obolała, że wiele lat minęło, zanim znów mogłam patrzeć na wodę. Na samą myśl o pływaniu całe ciało mnie boli. Poza tym te stare nogi są już za słabe, żeby utrzymać mnie na wodzie. O, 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 o!
Jeny, ja tam bym nie chciała bać się wody. Myślisz, że tak się kiedyś może stać?
Nie. <laughs>
Wiara czyni cuda.
Wow, babciu, nie mogę uwierzyć, że skakałaś do wody.
I to najlepiej w Ponyville.
Czy ja też mogę być takim skoczkiem?
Nie.
Absolutnie nie.
Ale...
Słuchaj no, ściągnij wodze, moja dziecino. Nie powiedziałam, że skakanie z wieży to była mądra decyzja. To jest okropnie niebezpieczne.
No wiem, ale...
Żadne ale. To była najgorsza, najstraszniejsza, najgłupsza rzecz, jaką zrobiłam. Co nie znaczy, że nie chciałabym być znowu młoda, sprawna i odważna, ale latanie w powietrzu zostawmy Pegazom.
Wow, kiedy tak o tym mówisz, to nie brzmi zabawnie.
Wow, ciekawe, dokąd wszyscy idą. No a wy dokąd się wybieracie, można wiedzieć?
O, przestań już być taką marudą i idź za muzyką.
No chodź, Applejack. Nie jesteś ciekawa?
Dziękujemy wszystkim za przybycie i gwarantujemy, że czas tu spędzony nie będzie stracony.
A wręcz uważamy, że to będą najcenniejsze momenty waszego życia.
To bracia Flim i Flam. Zapowiada się ciekawie.
I tak. Zapraszamy wszystkich na nadzwyczajny pokaz.
Będzie to pokaz dla lepszego życia.
Pokaz, który polepszy waszą przyszłość. Jeśli nie obudziliśmy jeszcze waszej ciekawości, to kiedy już skończymy, pewien niezwykły fenomen prawie gwarantuje, że ją obudzimy.
Jaki fenomen? Co to jest?
To okoliczność postrzegalna zmysłami, ale w tym przypadku oczywiste jest, że niebezpieczne pierwotniaki okupują każdy kąt.
Bakterie już ruszają z tobą na wojenny front.
Pasożyt chwyci cię za gardło, nim obejrzysz się.
Tu infekcja, tam alergia, to natura sprawia, że się czujesz źle.
Pewnie większość z was myśli, że nic wam nie dolega.
Ale przy takich gipsach i złamaniach już tak szybko się nie biega.
Tylko spójrzcie, ile grozy przygotował dla was świat.
Możesz upaść, potknąć się, połamać nogi, kark. Lecz zniknie ból, bo czeka na was mały cud. Na cierpienia mamy niezawodną broń. Przed wami nowy magiczny eliksir. I znów zdrowie będzie rżało jak koń.
Wiem, że to zupełnie nieprawdopodobne.
Niemożliwe!
Niesłychane!
Niebywałe!
I niezwykłe!
I niezwykłe!
Więc zapraszamy każdego schorowanego kucyka do dołączenia do nas na scenie.
Nie wszyscy naraz!
A udowodnimy skuteczność naszego eliksiru na waszych oczach.
Ty tam! Śmiało podejdź no do nas!
Zaraz pozbędziemy się ciężaru tych kul, przyjacielu.
Proszę, golnij sobie o tego! Wasz ból zaraz zniknie, bo czeka na was cud. Nie bójcie się, bo mamy tego wprót. Przed wami nowy magiczny eliksir. Już nie potrzebuję kul, by biegać zdrów.
I jak wam się to podoba?
Mi wcale. To wszystko wydaje mi się bardzo podejrzane.
Nadzieja cię opuszcza, na życie brak już sił. Ten żar, co mógł podbijać świat, się ledwo w sercu tli.
Nie musisz się obawiać, odzyskasz zdrowie w mig. Powróci słuch, odetchnie duch, aż znowu chce się żyć.
Zniknie ból, bo czeka na nas mały cud. Na moc cierpienia niezawodna broń. Już mamy nowy magiczny eliksir, więc znów zdrowie będzie rżało jak
Wyleczy sine oczy, ostrogi, a nawet liniejący zad.
Grzybica i kopytnica opuszczą was raz, dwa!
Łupie was w krzyżu, spuchły pęciny, a uzda werżnęła się w pysk.
Grzywa już siwa, galop nie ten i zadki zaczęły wam tyć?
Łysina, ból zębów i zatrważająca angina.
Nie będę się powtarzać! W całej Equestrii nie ma lepszego leku na te dolegliwości!
Jeśli zechcesz krótszy, dłuższy, starszy możesz być.
Spełnijcie sny!
Wystarczy łyk.
Dosyć mąk, skuście się!
Biorę!
Moje gratulacje, babciu Smith! Zrobiłaś interes swojego życia!
Czy ty się martwisz tak samo?
Y, tak?
Jeny! Nie do wiary, na ile rzeczy pomaga ten tonik Flima i Flama.
Gdy ktoś mówi, że coś jest zbyt dobre, by było prawdziwe, to zazwyczaj tak jest.
Myślisz, że babcia dała się naciągnąć?
No, trudno mi powiedzieć, ale myślę, że nie ma takiego toniku w Equestrii, który by kogoś odmłodził.
Hejka!
Babciu!
Nie bój się! Wyciągnę cię!
Babciu! Myślałam, że boisz się wody i nie pływasz. A co z twoim biodrem?
Cóż, biodro przestało mi dokuczać, odkąd zaczęłam regularnie zażywać tonik Flima i Flama.
Nie jestem pewna, czy ten tonik ma jakieś działanie.
A to nie jest działanie? To jak to nazwiesz?
To świetnie, że dobrze się czujesz, ale skąd wiesz, że to po toniku?
Stąd, że spojrzałam dziś rano na wodę i poczułam ten sam lęk i ból, który zawsze czuję. Ale wzięłam łyk cudownego eliksiru i lęk się ulotnił. Teraz to nawet mam więcej energii do roboty. Co byś powiedział, Big Mac, na popołudniowe strząsanie jabłek?
A, nie.
A co za maruda z ciebie!
Jej! Wygląda na to, że ten tonik jednak działa. Ciekawe, co w nim jest.
Myślę, że nadszedł już czas, żeby się dowiedzieć.
Chcesz po prostu podejść i spytać, jak to działa?
Chyba tak, ale jeśli to jest prawdziwy lek, to pewnie nie będą chcieli zdradzać receptury.
Zaraz, zaraz. To ten sam kucyk, co wtedy.
Hej!
Ani kroku dalej, panie... Yy...
E, Shield, Silver Shield. E, e, u, u, czego ode mnie chcecie?
Nasza babcia zażywa tonik i chcemy wiedzieć, jak on działa.
Babcia wcześniej nie mogła pływać, a teraz może. Tak jak ty nie mogłeś chodzić, a teraz możesz. Ale dlaczego znów tu przyszedłeś? Przecież tonik już raz cię wyleczył.
Przecież on jest z nimi w zmowie. A teraz, kolego, mów całą prawdę. Ty nigdy nie chodziłeś o kulach, prawda?
Ja...
Hej! Hmm?
Proszę, to nasza ulubiona Apple.
Co cię sprowadza w te skromne progi?
Wy dwaj oszuści sprzedaliście babci butelkę toniku i teraz ona zachowuje się jak źrebak.
Uważasz, że to coś złego?
Jeśli będzie tak brykać jak młoda koza, to w końcu padnie ze zmęczenia albo gorzej. Co więcej, właśnie odkryłam, że wasz koleś przebiera się co wieczór za innego kucyka i udaje, że jest uleczony.
Proszę, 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 to poważne oskarżenie.
Ale powiedzmy, że prawdziwe.
Hipotetycznie. O ile wiem, twoja babcia była słynnym wodnym kucykiem.
Teoretycznie. Gwiazdą programu swego czasu.
Ale od wielu lat nie włożyła kopyta do wody.
Tak, aż do dzisiaj, zgadza się.
Zatem, gdyby nasz tonik był tylko mieszanką soku z jabłek i liści buraka, teoretycznie.
Hipotetycznie. To faktycznie babcia jest szczęśliwsza teraz niż przed jego wypiciem.
Chyba tak.
Więc pytanie do ciebie.
Czy naprawdę chcesz być tym kucykiem, który odbierze jej to szczęście?
Ja...
Tu jesteś! Wszędzie cię szukałam. Dowiedziałaś się, co jest w toniku?
Tak naprawdę, Apple Bloom, o ile to działa, to myślę, że skład nie jest ważny.
To jeśli nie jest ważny dla ciebie, to dla mnie też nie jest ważny, wiesz?
I to lubię.
Wpadajcie częściej!
Hej, babciu! Wykopyrtniesz mnie nad wodą?
A dlaczego by nie? Dawaj, Big Mac, podrzuć ją tu.
Babciu, nie!
Woohoo! <laughs>
O, co mówiłaś, złotko?
Babciu, nie sądzisz, że powinnaś się bardziej oszczędzać?
Ja oszczędzałam się już za długo, a dzięki tonikowi Flima i Flama już nie muszę.
Babciu, myślisz, że ja też mogę być wodnym kucykiem?
O, oczywiście, że tak, kwiatku. Nic nie stoi na przeszkodzie.
Bo niedługo będzie konkurs pływacki. Możemy startować razem. W końcu jesteś legendą sportów wodnych. Musimy to wygrać.
U, sama nie wiem. Nie mieć lęku przed wodą to jedno, ale konkurs pływacki to już inne wiadro owsa.
O, rozumiem.
No nie wiem, babciu. Pływanie jest dość bezpieczne, a poza tym, jeśli pijąc tonik możesz pływać w rzece i w sadzawce, to w basenie też sobie poradzisz.
A niech mnie osiodłają i podkują. Masz rację. Potrzebuję tylko więcej toniku.
Witam wszystkich i zapraszam. Następny pokaz za pięć minut.
Ale tonik można kupić już teraz i uniknąć kolejki.
Proszę tędy, zapraszam.
Bierzemy całą skrzynkę!
Uważacie, że to naprawdę działa?
No, babci to raczej pomaga.
Tak, słyszeliście na własne uszy. Cudowny leczniczy tonik Flima i Flama został przetestowany na babci i zatwierdzony przez rodzinę Apple.
Jeśli Applejack poleca, to ja też go chcę.
Hu, ha, hi, hi, ha, hu, ha!
Pamiętajcie, dziewczyny, najważniejsze jest wasze bezpieczeństwo. To jest zabawa, prawda?
Gadanie! Wymyśliłyśmy taki układ, że założę się o śliwkowy pudding, że wygramy konkurs.
Eee, to powodzenia!
Co? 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 Powodzenie? Oprócz toniku nic mi nie potrzeba.
Leczniczy tonik Flima i Flama! Kupcie tonik zatwierdzony przez Applejack. Babcia Smith go pije, więc i ty też możesz.
Ech, jasne.
A teraz wybacz, ale idziemy trochę popływać.
A niech mnie!
To był jeden z najlepszych baletów wodnych, jakie w życiu widziałem. Jak osiągnęłyście taki poziom? Ciężką pracą? Ciągłymi próbami?
Tak, ale głównie to tonikiem.
Cudownym tonikiem Flima i Flama, dokładnie mówiąc.
Kup teraz, póki jest towar!
A ty czego tu szukasz?
Interes idzie tak dobrze, że Flim i Flam dali mi awans. Zarobiłem pierwszą forsę jako sprzedawca. Nie będę więcej nosić kostiumów. To jest bardziej strój roboczy.
Skoro tak twierdzisz.
Zastanawiałem się, czy postępuję właściwie. No wiesz, udawanie chorego, wszystkie te kłamstwa z tym tonikiem, ale dzięki tobie zrozumiałem, że czasem uczciwość nie jest najlepszym rozwiązaniem.
Dzięki mnie?
Po wypiciu cudownego toniku Flima i Flama moja babcia może zrobić wszystko. Spytajcie Applejack.
Nie! To się musi skończyć. Jeśli kucyki uwierzą, że ten tonik ma jakąś moc, to kto wie, co wymyślą.
E, może coś takiego?
Babciu! Co ona tam robi do jasnej stodoły?
Babcia chce pobić rekord skoków do wody Equestrii.
Nie wierzę!
O! Zaraz, co ty wyprawiasz? Możesz mi powiedzieć?
To był na pewno najgłupszy kucykowy pomysł, jaki widziałam w całym swoim życiu. Taki skok nie może się udać.
O, przestań marudzić. Po tym toniku mogłabym skoczyć z wieży dziesięć razy wyższej.
Dwadzieścia razy moim zdaniem.
Trzydzieści przy dobrym wietrze.
Niestety muszę wszystkich rozczarować, ale babcia nie mogłaby wykonać tego skoku, ponieważ ten tonik to oszustwo!
Przecież ty sama nam go polecałaś.
Chcesz powiedzieć, że kłamałaś? Ach, zgadza się. Nie chciałam tego, ale wszyscy wydawali się tacy szczęśliwi. Nie mogłam im powiedzieć, że ten tonik nic nie daje. Wiem, że źle zrobiłam, ale mam nadzieję, że odzyskam wasze zaufanie.
Ale jeśli tonik jest oszustwem, to czemu babcia znowu może pływać i, i, i co z tym baletem wodnym, który zrobiłyśmy?
Myślę, że czasami zapominamy, na co nas stać. Ale wystarczy trochę wiary w siebie, żeby znów obudzić to, co w nas drzemie. Ale wmawianie kucykom, że tonik ma niezwykłe działanie, to jest złe.
Jak powiedziałaś, wzmacnia wiarę w siebie.
I to jeszcze nie wszystko!
To wszystko lipa! Ten płyn to nie jest żaden tonik. Wiem doskonale, bo pomagałem go zrobić. Widziałem, jak Applejack ratuje babcię i przyznaje się do kłamstwa i sam zrozumiałem, że wmawiam kucykom coś, co nie miało nic wspólnego z prawdą.
Silna wiara może pomóc dokonać wielkich czynów, ale jeśli ta wiara opiera się na kłamstwie, to w końcu doprowadzi do poważnych kłopotów.
Dziękuję, Applejack. Zdobyłem to w nieuczciwy sposób. Popełniłem błąd, którego już nigdy nie powtórzę. Chciałbym, żebyś go wzięła. Jako pamiątkę, że pomogłaś mi nareszcie zobaczyć prawdę.
Sama nie wiem.
O, nie martw się! Znajdę kucyka, któremu sprzedałem ten bezwartościowy tonik i dam mu inną monetę zamiast tej. Słowo.
Przepraszam, babciu. Mam nadzieję, że przez to nie przestaniesz pływać.
Dlaczego do licha miałabym to zrobić? Tylko nie mogę uwierzyć, że dałam sobie wmówić, że prawie mogę latać. Hej, gdzie oni są?
Trudno powiedzieć komuś prawdę, jeśli ta prawda mogłaby tej osobie sprawić przykrość. Ale myślę, że wiara w kłamstwo może wyrządzić jeszcze większą krzywdę. Może niektóre kucyki tym się nie przejmują, ale ja do nich nie należę. Tylko nie szalej, babciu!
O, nie zamierzam! Hu, ha, hi, hi!